Wieczór. Przepraszam za kwestie techniczne.
Ja cię nie widzę.
Bardzo ciekawe to wszystko jest. Dobra. Kochane, dobry wieczór. Dziękuję Wam pięknie za cierpliwość, za to, że jesteście i no to było małe wyzwanie, żeby to się udało i zgrało. Natomiast możemy już teraz zacząć. Dajcie znać, czy jesteście, czy słyszycie, czy wszystko jest ok. W komentarzach mam nadzieję, że będą mi się wyświetlać, bo to jest na telefonie nadanie. Słuchajcie, dzisiaj... Cześć Jadziu, ekstra, jest, udało się. <laughs> Tak, kochana, dzisiaj spotykamy się 22 grudnia, nie bez kozery dzisiaj, właśnie po przesileniu, właśnie, które miało miejsce wczoraj. Dziękuję, Jadziu, dziękuję. Które miało miejsce wczoraj. Dlaczego? Jest to wyjątkowy czas, gdzie najdłuższe noce roku są za nami. Kiedy te noce były najciemniejsze, najdłuższe, możliwe, że najstraszniejsze i najsmutniejsze. Teraz zmierzamy w stronę światła, cień staje się z powrotem dłuższy. Natomiast chciałabym Cię zatrzymać dzisiaj w tej ciemności na chwilę, byś może po tym dzisiejszym webinarze, czy tym naszym dzisiejszym spotkaniu spojrzała na tą ciemność inaczej. Mam nadzieję, że Cię zafascynuję tą historią, a jednocześnie pokażę Ci pewne wątki w ciemności ukryte, które spowodują, że jeżeli jesteś w miejscu, w którym jest głucho, ciemno i zimno, w którym czujesz się totalnie sama i pusta, wiedz, że jest to miejsce Twojej mocy. Że jest to miejsce Twojego początku i zradzania się, odradzania Ciebie samej w Twojej najprawdziwszej wersji. I tego dzisiaj dotkniemy, właśnie zaczynając od mitu Persefony. Na pewno słyszałaś właśnie te greckie mity, których nas uczą w szkole, właśnie o Demeter i Persefonie. Na początku przedstawię Ci tą wersję grecką, ale zestawię ją z mitem w wersji przedhellenistycznej Grecji, kiedy nie istniał podział na wielu bogów, bogów płci męskiej. I absolutnie to dzisiejsze spotkanie nie ma na celu dyskryminacji mężczyzn czy o jakiejś takiej feministycznej natury. Absolutnie nie. Natomiast chciałabym Ci pokazać coś, co łączy, a nie dzieli. I coś, co się spotyka właśnie w ciemności. Więc kochana, w tej greckiej wersji mitu Demeter miała córkę, piękną Korę. Demeter, matka ziemi, matka obfitości, płodności, plonów. Więc ona dbała o to, żeby rośliny wzrastały, żeby zwierzęta były płodne, łowne, żeby ludzie mieli dosyta wszystkiego, czego potrzebują. Cześć Olga, witam Cię. No właśnie. I ta Demeter jako matka, matka obfitości, matka płodności, matka życia, ma córkę, którą kocha po prostu całym sercem, którą pragnie chronić, pragnie zabezpieczyć, dla której chce wszystkiego najlepszego na świecie. I wyobraź sobie właśnie tą miłość matki do córki, tej jedynaczki, <laughs> dla której jesteś w stanie zrobić wszystko. I cześć Ilona. I właśnie Demeter pozwala Korze, Persefonie zwiedzać świat, eksplorować, smakować, bawić się. Natomiast robi to z poziomu właśnie czystej, takiej niewinnej, wręcz trochę może takiej idylicznej wersji młodej kobiety, która nie zna strachu, która nie zna lęku, która jest wychowywana w takiej bańce może mydlanej, takiej szklanej, trzymana może pod kloszem właśnie tej obfitości, tego wszystkiego, w co może sięgnąć, może posmakować. I w momencie, kiedy ona spotyka przepiękny, cudnie pachnący kwiat, właśnie narcyza, <laughs> dostaje instrukcję, by tego kwiatu nie zrywać, nawet się do niego nie zbliżać. Natomiast wiadomo, że ten zakazany owoc fascynuje jeszcze bardziej w momencie, kiedy mamy ten zakaz i tą obstrukcję, że tego na pewno nie rób. Jakoś w przedziwny sposób nasza świadomość tak działa, żeby akurat się za to zahaczyć. Więc w tym micie Persefona zrywa ten kwiat, pochłania ją ten zapach i jej ta sensualność, ta zmysłowość, ta absorpcja po prostu wszystkimi zmysłami doznań, które nagle przychodzą w jej ciele. I to jest moment, w którym ona czuje lęk. To jest moment, kiedy zostaje pochłonięta przez bodźce i doświadczenia, które były jej wcześniej obce.
I teraz zapada się ziemia i jest pochłonięta przez właśnie świat podziemi, świat ciemności, świat rządzony przez Plutona, Hadesa, gdzie jest odcięta od tego wszystkiego, co znała. W tej hellenistycznej wersji mitu Demeter opłakuje stratę córki i szuka jej wszędzie. Szuka jej wszędzie, nie odpuszcza i włóczy się wręcz po ziemi, żebrając o jakiekolwiek informacje, by odnaleźć córkę. Córka z kolei uwięziona w podziemiach nie ma szans na to, żeby połączyć się z matką. I ciekawy jest wątek właśnie męski w tym micie, w którym ojciec Persefony, Zeus, dogaduje się z Hadesem, właśnie Plutonem. Coś ciekawe, że mamy erę wodnika i Pluton jest właśnie w wodniku, dla miłośniczek astrologii. Dogadują się mężczyźni między sobą, jak podzielić obecność Persefony między światem ziemi i podziemia. I to jest, pomijam wątek gwałtu i przymusu, właśnie tego, nie wnikam jakby w całe natężenie, przerażenie właśnie tego rozdzielenia. Natomiast jest on bardzo ważny, żebyś go poczuła i uzmysłowiła sobie, czym jesteśmy karmione jako kobiety od samego początku, odkąd zaczynamy chodzić do szkoły i uczymy się o tym, jak wygląda świat. Więc przedziwne jest to, że właśnie jakoś przemilczany jest ten wątek przymusu, gwałtu i tego rozłączenia matki z córką, tego dealowania między mężczyznami o kobiety, co im wolno, czego nie wolno, i wątek seksualny się też tutaj pojawia i jest on totalnie przemilczany i ta przemoc jest powielana w szkołach od zarania. Nie? Więc to też pokazuje, w jakiej kulturze my żyjemy, że jednak przemoc jest akceptowana, że mężczyźni decydują, mężczyźni gwałcą. Ale ja ci teraz chcę pokazać wątek i wersję mitu, która istniała jeszcze zanim Grecja w tej odsłonie, którą znamy, zaszczepiła w nas lęk, zaszczepiła w nas strach, zaszczepiła w nas właśnie takie poczucie niemocy wobec przemocy czy też agresji i sił zewnętrznych, nad którymi nie mamy kontroli.
Bo w tej wersji przedhellenistycznej właśnie, którą zaczerpnęłam z książki Utracone boginie wczesnej Grecji, Charlene Spurtak, ona przywołuje wersję, w której matka Demeter błogosławi podróż inicjacyjną Persefony do świata podziemi. Kiedy matka rozumie, że jej córka, wchodząc w kobiecość, wchodząc w moment, kiedy dojrzewa, kiedy jej ciało spotyka się z mądrością krwi, ona sama zaczyna prząść nić życia dla siebie samej, że w niej odzywa się wołanie o rozpoznanie swojego talentu, o rozpoznanie swojego daru, swojego prawdziwego imienia. Matka życia, Demeter, zdaje sobie sprawę, że ta inicjacja ma miejsce w podziemiach, ma miejsce w ciemności. Zdaje sobie z tego sprawę, bo obserwuje i kibicuje, zachęca rośliny do wzrostu. Ona nie podgląda roślin, gdy są w ziemi. Ona je jakby karmi słońcem, odżywia je wodą, zachęcając do wzrostu i mówiąc: czekam na ciebie. Czekam na ciebie, aż dojrzejesz, aż wzrośniesz, wydasz owoce. Dostarczę ci wszystko, czego pragniesz, byś rosła w obfitości, byś żyła w obfitości. I Kora, właśnie ta Persefona, jest córką bogini matki, która w ten sposób organizuje życie, że pozwala życiu wydarzyć się w naturalnym cyklu. Kiedy jest moment poczęcia, kiedy jest moment dojrzewania, rozkwitu i powolnego obumierania do momentu końca, byś znowu się mogła odrodzić. I teraz Persefona jako ta córka bogini matki ma też przy okazji niesamowity dar widzenia, ma dar wizji i przenikania przez to, co materialne, to, co zewnętrzne. Potrafi dostrzec, co się dzieje pod ziemią. Tak więc widzi, jak te nasiona są tam implantowane, jak one powolnie zaczynają rosnąć i towarzyszy im. Jakby otula też ten moment, w którym to nasiono jest w ciemności.
Jest to moment, w którym ukorzenia się ta roślina, kiedy ona decyduje się i ma odwagę do tego wzrostu do góry, do światła. Persefona w tym darze wizji, jednocześnie przenikając glebę, widzi, jak błąkają się tam inne dusze, które już odeszły, które nie rozpoznały momentu swojej śmierci, które błąkają się i szukają pojednania, pogodzenia ze swoim stanem, w którym aktualnie są. I teraz Persefona schodzi do tych dusz w podziemi, pomagając im znawigować tą ciemność, w której się odnajdują. I oczywiście w tych swoich działaniach jest zauważona przez Boga podziemi, przez Hadesa, przez właśnie Plutona w wersji rzymskiej. I w momencie, kiedy dochodzi, bo oczywiście mężczyzna i ten król jakby mówi jej, ty nie możesz tego tutaj robić, to jest moje królestwo, ja tutaj rządzę na swoich zasadach i ty przeszkadzasz albo łamiesz te zasady. Persefona decyduje się zawrzeć rozejm, pokój i w tej miłości zostać wierna w towarzyszeniu tym duszom, które przeszły na drugą stronę, właśnie w ten sposób, że proponuje unię, małżeństwo między sobą a właśnie Hadesem. I w tej unii karmi ciemność. Karmi poprzez swoją obecność, czułą obecność, która pozwala przetrwać najciemniejsze momenty, kiedy jesteś totalnie zagubiona. Ta historia pokazuje nam, że matka z córką nigdy nie zostały rozdzielone. Wręcz przeciwnie, matka z córką rozumieją, żeby samo stanowić o sobie, by dojrzeć, by zainicjować w sobie procesy właśnie dojrzewania do pełni mocy. W tej podróży po siebie samą jesteśmy same. Więc matka mimo najszczerszych chęci i pomocy nie może pójść z córką, a córka była przygotowywana przez matkę do tej podróży w ciemności, przez ten czas, kiedy z nią jej towarzyszyła. I teraz w momencie, kiedy my spotykamy się z tą wersją mitu i widzimy, że właściwie kobiety w swojej osadzonej, pełnej, ucieleśnionej mądrości rozumieją głęboko z trzewi i z ducha, w jaki sposób są utkane, w jaki sposób tka się życie. Właśnie poprzez inicjację w miesięczną krew, właśnie poprzez inicjację narodzin, też towarzyszenia w czasie śmierci. My pleciemy i tkamy nici życia.
I jest to moment, w którym twoja ciemność łączy się z twoim światłem, a w twojej ciemności rodzi się twoje światło. Bo ty rozumiesz, że każda z nas ma taką inicjującą, archetypiczną podróż do podziemi. To następuje albo gwałtownie, niespodziewanie, albo ty czujesz, że ten moment już do ciebie idzie, ale trochę się odsuwasz i przeciągasz go, ignorując pewne wołania. Natomiast w momencie, kiedy słyszysz ten głos, wiesz, że idziesz i ruszasz w podróż po samą siebie. Nie możesz tego wołania zagłuszyć. Nie da się go uciszyć, bo ty wiesz, że cię woła twoja dusza. I ty potrzebujesz siebie rozpoznać i siebie nazwać. To jest bardzo głęboka podróż, szczególnie właśnie na ścieżce kobiecej, gdzie kobiety się budzą z tego kolektywnego snu, oddzielenia, rozdzielenia przymusem i gwałtem. Kiedy budzą się ze snu niemocy, kiedy odnajdują się wręcz w sytuacji, w której właśnie jest głucho, ciemno i zimno, kiedy właśnie przeżywają tą depresję, tą stratę, kiedy opłakują siebie, bo dobrnęły do wyjałowionej gleby swoich marzeń, swojego ducha, wiedz, że to jest moment mocy i akt inicjacji. To jest coś, gdzie gwarantuję ci, jest najowocniejszym momentem w twoim życiu. Już po nim nigdy nie będziesz taka sama. Bo w tej ciemności ty zaczynasz widzieć inaczej. Właśnie w tej ciemności odzyskujesz zmysły czucia. I właśnie o to chodzi w tym całym przebudzeniu. Właśnie o to chodzi w całej inicjacji ścieżki kobiet, bo my zostałyśmy oddzielone od cykliczności życia. Tak bardzo się boimy śmierci, straty, porażki, upokorzenia, zawstydzenia, że próbujemy za każdym razem udowadniać, że to nas nie dotyczy. Zaprzeczamy w ten sposób tej naturalnej sile, która w tobie drzemie. Ta siła właśnie polega na tym, że ty czujesz, że ty idziesz za wołaniem swojej duszy, za wołaniem swojego serca, gdzie nie rozumiesz, dlaczego podejmujesz pewne decyzje, ale wiesz, że one są słuszne, że one są dobre. I teraz chodzi właśnie o ten akt odwagi, który jest aktem mocy w tej ciemności, do tego, że ty Budzisz te zmysły obecności i czucia, kiedy ciemność staje się ciszą dla uszu i oczu. Tak naprawdę w tej ciemności budzą się wtedy w tobie instynkty dzikiej kobiety, które szczególnie właśnie jest nieskrępowana, wolna, nieprzewidywalna. Właśnie dlatego jesteś niebezpieczna, bo jesteś nieokiełznana. Bo jak czujesz wołanie, to czujesz wołanie i za nim idziesz. Nie jesteś już, nie ma w tobie zgody na manipulację, bo ty rozpoznajesz, co jest prawdą, co jest złem. I teraz w tej ciemności to jest przestrzeń prawdy. Nie bój się ciemności. Jeżeli w niej jesteś teraz, otwórz się na nią w pełnej otwartości i okazałości, bo inicjujesz moment przejścia, odnajdywania siebie samej. Po co tu jesteś? Jakie są twoje dary? I de facto zapładniasz sama siebie swoją misją. Jest to święty moment i święty proces, o którym właśnie pisze Maureen Murdock w Podróży bohaterki, w którym ty de facto odkręcasz albo śnisz nową wersję świata, w której kobiety budzą się do swojej mocy, do swojej prawdy, do tego, że są po prostu autentyczne i rozpoznają. Zobacz, jak wygląda też bogini sprawiedliwości no, co prawda właśnie w Grecji, ale ona ma opaskę na oczach. Ona, by wymierzyć sprawiedliwość, by zdecydować, co jest prawe, nie widzi oczami, bo oczy mają bezpośrednie też przełożenie na twoje ego. W momencie, kiedy ty widzisz oczami w konstruktach sztywnych właśnie ego, bardzo łatwo jest wpaść w ocenę. Dlatego w ciemności nie widzisz. Dlatego w ciemności zdajesz się na czucie i takie działanie właśnie palpacyjne, jakby po omacku, bo aktywujesz swoją prastarą mądrość, połączenie ze źródłem. Tak więc ta przestrzeń prawdy staje się przestrzenią, w której ty jesteś najbliżej siebie. I owszem, to jest niewygodne, to jest trudne, bo my nie jesteśmy jako kobiety kolektywnie w ogóle do tego przygotowane. Dlatego tak ważne są społeczności kobiet, w których właśnie zdejmowane jest to tabu z ciemności.
Tak więc bardzo się cieszę, że tu jesteś i że miałaś okazję posłuchać właśnie tej przedhellenistycznej wersji mitu, w której właśnie kobieta z kobietą nigdy nie zostaje rozdzielona, która kobieta rozumie ścieżki innych kobiet, gdzie jest w tym wspierana. I właśnie ten moment powrotu Persefony do Demeter jest też tak ważny właśnie w momencie, kiedy ona wraca, wie, że jest chciana, że jest przyjmowana do życia z tym, co ciemność w niej zasiała, z jej prawdą. Tak więc w momencie wyłonienia wiedz, że twoja prawda jest tym ziarnem, na które czeka świat. To jest ten moment, w którym możesz zdjąć z siebie po raz kolejny lęk przed odrzuceniem. Bo właśnie świat czeka na twoją prawdę, twoją autentyczność. Bo ty w tym momencie, kiedy regalia władzy ego odpadają w ciemnościach, bo ego tam kompletnie nie wie, co ma robić, ty możesz myśleć, że oszalałaś, schodząc na jeszcze głębszy poziom czucia i obecności ze sobą, poszerzasz swoją pojemność na współczucie, na miłość dla siebie samej. Bo jeżeli siebie samą obdarzysz w tym momencie akceptacją, co jest najtrudniejsze na świecie, kiedy byłyśmy wychowywane w totalnych, po prostu perfekcyjnych schematach zasługiwania i udowadniania, czyli jeżeli ty w tym momencie obdarzysz siebie totalną akceptacją i zaprzestaniesz krytyki siebie samej, w tobie się odrodzi właśnie twoje bezpośrednie połączenie ze źródłem, z życiem. I moment ten wyłonienia jest tym, na którym czeka świat, na twoją prawdę. I to jest ten moment, w którym ty rodzisz swoje światło. Twoja ciemność rodzi twoje światło. Natomiast ciemności nie jesteś w stanie zrozumieć. Nie obejmie tego twoja głowa. Więc nie próbuj nawet tego robić. Inicjacja jest świętym miejscem, świętym krokiem, świętym procesem rozpoczynającym twoją ścieżkę mocy, po którą przyszłaś tutaj jako ochotniczka Nowej Ziemi, jako wolontariuszka, jako gwiezdna dusza tutaj realizować z najwyższym potencjałem, jaki możesz. I wiedz, że na to czeka świat. Tak więc jestem tutaj dzisiaj, by właśnie zdjąć tabu z ciemności i pokazać kobietom, że są wielkie, potężne, tak bardzo, że od tysiącleci ta moc i twoja potęga miała być przez ciebie nierozpoznawana. Moment przebudzenia świadomości i poszerzania perspektywy, kiedy twoje zmysły czucia w tej ciemności się poszerzają tak dalece, że sięgasz kilometrami dalej, kiedy czujesz dużo więcej, widzisz więcej, słyszysz więcej, kiedy budzą się w tobie zmysły kobiety dzikiej, jesteś nie do zatrzymania. I właśnie w momencie, kiedy ty decydujesz się na zstąpienie do podziemi, wiesz, że to jest akt mocy z miłości do siebie, bo ty schodzisz tam po siebie. I może być tak, że te momenty ciemności przeżyjesz raz w swoim życiu, może być tak, że przeżyjesz wielokrotnie, natomiast możesz temu walczyć. Natomiast ja cię zachęcam do tego, byś właśnie popatrzyła na siebie jak na totalną, żyjącą, ucieleśnioną miłość, która schodzi do ciemności, by odzyskać świadomość o swojej potędze i swojej prawdzie. Bo zawsze będziesz w stanie poszerzyć się jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, jeszcze dalej. Tak więc w tej ciemności, doświadczając tej pustki, jałowości, lęku czy paniki, oczywiście kończy się świat, jaki znasz, ale tylko z poziomu konstruktu twojego ego i tego, co przykleiłaś do siebie w kontekście swojej świadomości o sobie samej, twojej fałszywej tożsamości. Natomiast jest to przestrzeń prawdy, gdzie to zostanie rozwikłane, rozplątane, w którym będziesz mogła zaczerpnąć na bardzo długi czas, na bardzo długie okresy. To jest to światło, które wynosisz stamtąd, twoja prawda, twoja autentyczność, twoja misja, twoje marzenia stamtąd mają miejsce swojego początku. Kochana, tą opowieścią, powiedzmy <laughs> wigilijną, zapraszam Cię do spojrzenia właśnie na moment, w którym jesteśmy właśnie narodzenia Chrystusa, narodzenia światła, narodzenia świadomości Chrystusowej. Zobacz, że zrodzony jest przez kobietę.
Tak więc ty jako kobieta rodzisz samą siebie w procesie odradzania, ale w cyklu właśnie, kiedy pozwalasz odejść z starej wersji siebie, by na nowo odnaleźć tą młodą, czystą dziewczynkę w sobie, która z totalną świeżością pyta. Pyta o to, jak jest, dlaczego tak jest i wybiera dla siebie z dojrzałości i w sercu, w zgodzie, wierząc w miłość i prawdę. Kochane, tak więc niech te święta będą wyjątkowe w tym kontekście, że ty zdajesz sobie sprawę o tym, o tej podróży inicjacyjnej, której może doświadczasz, bądź wiesz, że inna kobieta wokół ciebie doświadcza. Natomiast chciałabym, żebyś spojrzała na to, że to nie jest coś, przed czym się bronisz, bo jest to wielki akt mocy i kreacji. Wiesz, że ty tam schodzisz po siebie, tej najprawdziwszej wersji, by odkryć swoją misję, by nauczyć się obcować z tajemnicą. Więc kochana, życzę Ci cudownych świąt, pięknych podróży w głąb siebie, do ciemności, do nieznanego, w którym odnajdziesz swoje dzikie, szalone, nieskrępowane życie. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.